Ja myślę, że jakbyś dał tą dychę, to ja może do Wiktorii zadzwonię rano, bo ona na szóstą i zapytam się, czy jest ta barmeńska, jak chcesz, czy nie. A jak nie, no to kupimy piwa, tak? No bo kurwa już na osie... tutaj to już nigdzie nie znajdziemy.
No może być, ale pójdź do córki, niech kupi barmańską.
A no, a ona na szóstą do pracy jutro.
No.
I ma tam dwie żabki. Może gdzieś znajdziemy, nie?
Dobra. A.
A jak nie, no to kupimy piwa.
Ty, różne są rodzaje jakieś tam.
No są rodzaje.
Ja w ogóle dziwiłem się, bo jest na przykład pigwowa.
Ja, słuchaj, tylko piwa, bardzo dobrze. Tylko że pigwa kosztuje dwa razy więcej od normalnych, bo, bo pigwa nie jest w promocji.
Tak, dokładnie. Bo to, to jest w promocji w Żabce, bo oni podpisali taki kontrakt jakby na tą wódkę. I nie wiadomo dlaczego nie ma tutaj kurwa na Grochowie nigdzie.
Ale nigdzie w żadnych sklepach.
Nie wiem, gdzie będzie na Mokotowie.
No dobra, ale Michael kupił na Mokotowie, tylko że już widzieliście, widzieliście, że inna była trochę butelka.
No, no może na Mokotowie. To już jest inna. I szczypało w język, czyli jest lewa. O.
Znaczy nie, no przecież to też...
Jak szczypie w język, Jarek, kurwa, mnie ojciec powiedział, mnie ojciec powiedział, ojciec mi powiedział.
Nie, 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 Ewa, jest tak, że po prostu różne firmy produkują to samo, bo się rzucili na ten sam produkt, nie? Wiadomo, że wódka, kurde, tak jak żeśmy pili Bałtyk, jest inna od wódki, kurwa, żytniówki, albo wyborowej, nie? Każda wódka jest wódką, ale jest różna, nie?
Nie, ja rozumiem. Ale wiesz co, Ewa, mi się wydaje, że nie opłacałoby się im podrabiać takiej wódki, dlatego że ona ma nietypową butelkę.
No nieważne.
Nie, trzeba, słuchaj, żeby wdrożyć produkcję, muszą z hutą się dogadać, odlać ileś tam milionów butelek.
Ale rozumiesz, oni zrobili podróbę, podróbę tej barmańskiej oryginalnej.
Ale,
Oni zrobili podróbę, rozumiesz?
ale, ale Ewa, nie ma oryginalnej barmańskiej. Coś takiego nie istnieje. Ktoś wyprodukował barmańską, rozprzestrzenił to na różne tam pigwa, cytryna, pomarańcza, tam nie wiem, wiśnia i kur...
No ktoś to prowadził.
Arbuz, <laughs> wiśnia.
arbuz, arbuz, no. No i jego, i znowu wiśnia, no. Ale mają inne etykiety, inne butelki, znaczy podobne. Ale smak na przykład arbuzówki, które żeście mi kupili, był zupełnie inny niż tej, co żeśmy pili ostatnio.
No widzisz. Więc widzisz, bo to był oryginał.
Ale to nie ma, że to jest oryginał.
A tamto jest...
Producent robi pod tą nazwą taką wódkę, a tamtą taką, a oryginał nie istnieje. No fakt, tylko że whisky, jedna się nazywa whisky i druga się nazywa whisky. Tylko są imiona inne czy tam nazwy, nie?
No wiem.
Nieważne, tak jak dżin. Dżin jest taki, dżin jest sraki, kurwa i, i taki dżin jest.
<laughs> No. Także to nie ma co gadać, kurde, że coś jest takiego.
Polacy kiedyś robili taką wódkę, co się nazywała jałosówka. Ona też, kurwa, jałowcówka, która też, kurwa, była zrobiona z jałowcem, ale to nie ma nic wspólnego z dżinem.
Jałowcówkę.
No tak, tak, tak. No właśnie.
Ale może, bo wiesz, może, kurde, a tutaj widzisz, podjąłeś taki temat, bo na przykład moglibyśmy w Polsce, to za problem zrobić whisky.
Ach, ja Mm.
Ale nikt tego nie robi.
Mm.
<laughs> Bo to jest tylko, whisky jest tylko, y, no wiadomo, że jest w Szkocji, nie?
U nas to jest bimber, o.
No może robią w Anglii, ale wolą, ale oni piją szkocką, nie? A jeszcze robią w Irlandii, a tak to mało kto to robi, bo tam kurde to, to na myszach jest robione, nie wiem to, no to jest bez sensu taki alkohol. No.
<laughs> Nigdy nie napiję się whisky.
To wodę, wódkę na whisky to się w barze i w misiu, kurwa, zdarzyło.
Ni chuja. Ni chuja.
<laughs>
No.
Ja to zawsze lubiłam gin z tonikiem, cytryną, z lodem.
Oj, tego kurde Barejka żałuję, ponad sto słowo, nie?
Mm.
To był gość.